Witamy Państwa bardzo serdecznie. Chwila przerwy na słup.
O, i jesteśmy.
Aleksandra Kostrzewska, dzień dobry.
I Piotr Jędrzejek. Witamy w poranku T V P Info. Dzisiaj jest sobota, dziewiątego listopada. I w tym sobotnim pytaniu witam Państwa serdecznie.
Dodam jeszcze tak dla porządku, że około czterech stopni mamy dzisiaj w Warszawie. To mogę powiedzieć na podstawie własnego doświadczenia.
Szłaś do pracy na piechotę?
Kawałeczek. <laughs>
Zdrowo o tej porze, zdrowo. Drodzy Państwo, dzisiaj w programie wiele ważnych tematów, między innymi temat dekryminalizacji aborcji. Wczoraj Sejm skierował projekt, o którym bardzo dużo się mówiło, do prac w komisji, więc my także w programie dzisiaj na ten temat będziemy mówić.
Ale będzie także o trzydziestej piątej rocznicy upadku muru berlińskiego. Naszym gościem będzie Andrzej Byrt, były ambasador w Polski w Niemczech i we Francji. To będzie o godzinie siódmej piętnaście. Powspominamy, Piotr z gościem powspomina te czasy i znaczenie upadku muru berlińskiego nie tylko dla Niemiec, ale dla całej Europy, a nawet świata.
Będą też goście z Krakowa i to duża grupa gości. No, na koniec w naszym programie dzisiaj po godzinie dziewiątej.
Ale rozumiem, że nie będziesz opowiadał o swoich osobistych historiach.
Nie, nie, wręcz przeciwnie.
Szkoda, powinieneś. No zobaczymy, może Piotr jeszcze zmieni zdanie po drodze.
Może uda się namówić, tak. Zespół Pieśni Tańca Krakus.
A Państwo zobaczą, być może się okaże, że Piotr się złamie.
Tak.
Namawiam go do tego, no, ale nie będę nic więcej mówić.
Tajemniczy początek mamy dziś w programie.
Tak, tajemniczy początek, a już teraz zapraszam na serwis.
Zapraszamy.
Podkomisja smoleńska nie była zainteresowana wyjaśnieniem przyczyn katastrofy, bo te przyczyny sobie z góry określiła, powiedział w Sejmie wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz. Szef M O N u udzielił informacji na temat raportu zespołu do spraw oceny funkcjonowania podkomisji smoleńskiej. Ministerstwo Obrony skierowało do prokuratury czterdzieści jeden zawiadomień um, dotyczących podkomisji smoleńskiej i Antoniego Macierewicza. Sejm skierował do dalszych prac w Komisji Nadzwyczajnej projekt nowelizacji kodeksu karnego zakładający częściową dekryminalizację przerywania za zgodą kobiety jej ciąży oraz dekryminalizację pomocy w samodzielnej aborcji. Projekt ten został złożony do Izby po raz drugi. W lipcu Sejm zdecydował o jego odrzuceniu. Zadowolenie z decyzji Sejmu wyraziła ministra do spraw równości Katarzyna Kotula.
Nie.